Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy przygodę w Eiyuden Rising Chronicles albo Chronicles Rising, nigdy nie wiadomo. Mamy porozmawiać z Tatarą, <clears throat> a nawet z Tatarą o tym, żeby przekonać się, czy jest on w stanie coś dla nas wykonać. Mamy dla ciebie zamówionko. A o co chodzi w takim wypadku? Coś wam się znowu stępiło, tak? Na szczęście nie, ale mam coś, co naprawdę potrzebujemy, w kwestii czego naprawdę potrzebujemy twojej pomocy. Prawdopodobnie będzie szybciej, jeśli po prostu ci pokażemy. Mógłbyś z nami się przejść do wieży zegarowej? O, to tajemnicze. Cóż, przecież nie mogę wam odmówić, prawda? Idźcie na plazę, ja tam za chwilkę się pojawię. Masz moje podziękowanie, Tatara. No tak, nie dość, że jest nam wdzięczny za przysługi, które dla niego wykonaliśmy, to jeszcze pani burmistrz z nami była, więc wiadomo, że przecież <laughs> nie powie nam nie. Mam was gdzieś w tym momencie, już was wykorzystałem i nie potrzebuję waszej pomocy więcej. Zobaczmy więc, co Tatara powie na temat tej wieży zegarowej. Tatara! Przyszedł spokojnym, majestatycznym krokiem, nie śpiesząc się ani trochę. A nawet Shiva tu jest, o co chodzi? Mamy coś, co musimy ci pokazać, ale jest to w wieży zegarowej, więc chodź z nami. Damy radę do niej wejść? Myślałem, że ona jest taka maluśka. Ale uważaj teraz na kroki, jak stawiasz. A więc tak wygląda w środku. Ej, no idźcie, proszę was. Jest całkiem spora wewnątrz, naprawdę. Z zewnątrz wygląda na dużo mniejszą. To jest pokój maszynowy, to jest tak naprawdę bijące serce tej wieży zegarowej. Tutaj znajdziesz wszystkie zębatki, które powodują, że cokolwiek tutaj się rusza. Tatara, potrzebujemy, żebyś zbudował nam zębatkę, która będzie pasować do tego mechanizmu. A? Chcecie, żebym wam zbudował zębatkę? No proszę, Tatara, naprawdę jej potrzebujemy. Ale tego rodzaju praca zazwyczaj wpada w kategorię no już kowalstwa. Czy nie wpada w kategorię kowalstwa. No robienie broni i wyposażenia jest generalnie kwestią forge'owania właśnie. W skrócie tak naprawdę to walenia metalem, a właściwie to młotkiem o metal. Tego rodzaju z kolei bardzo taka no, detaliczna, szczegółowa praca jest stworzona z kolei przez kastowanie, czyli wylewanie do pewnej formy stopionego metalu, tak żeby wytworzył on poszczególny kształt. Obawiam się, że nigdy tego wcześniej nie robiłem. O. No ale no dalej. Na pewno widziałeś jakiś taki kawał metalu. Jak widziałeś jeden, to pewnie widziałeś wszystkie, nie? Nawet nie próbuj mnie uczyć mojego fachu, kolego. Narzędzia, które są potrzebne, nie mogłyby być bardziej inne. O jaką zębatkę chodzi? Dajcie mi zobaczyć. Pewnie o tą, co tam leży, tak? Znając życie. Ha, interesujące.
Może jednak będzie w stanie. Obawiam się, że mam absolutnie zero pojęcia na temat tego, jak to wszystko działa. Bardziej to wygląda jak ogromny ból głowy dla mnie. Masz może gdzieś wciąż tą zniszczoną zębatkę? To jest ta, która tam leży. Tak myślałem zresztą. Możemy jakoś właśnie spróbować na jej wzór coś zrobić? Jest w sumie trochę popękana, ale w gruncie rzeczy jest w całości. Może dałoby się zrobić jakiś odlew. Będę potrzebować dużego pojemnika, żeby to wszystko jednak właśnie stopić. No, panie Tatara, pana geniusz się tu objawi zaraz. Ale będę potrzebował... Tak. Tatara? Weźmiemy mold, w sensie stopniałe elementy z zepsutej zębatki. Następnie ją jeszcze bardziej właśnie stopimy i na nowo ją stworzymy. Czyli właśnie wzór bierzemy z tej zębatki, a potem ją odnawiamy. Może zadziała, może nie. No, ale potrzebujemy czegoś jeszcze. I zakładam, że nie będzie łatwo to zdobyć. No niestety, są to łzy gwiazdy. What the fuck? Łzy gwiazdy. Astralakrim. Masz rację, Garo, nie będzie tego łatwo zdobyć. Oczywiście, że nie. Co to w ogóle jest? Łzy gwiazdy to jest to, czym my nazywamy spadającą gwiazdą. Tatara potrzebuje taki rodzaj stali. Wzięty z nich jest niesamowicie rzadki. Nazywa się być może Orichalcum, bo akurat zebraliśmy takie jakiś czas temu. No ale po to ci to w ogóle jest potrzebne? Nie możesz po prostu użyć tego zniszczonego? Jakbym mógł, to bym to zrobił. Tak mówię, jest zarysowany, popękany. Jeśli spróbujesz przyjrzeć się tej zębatce, to sam zobaczysz. A nie możemy po prostu zrobić tych zębatek z normalnego żelaza? Po prostu chodzi o to, że nie mamy zbyt dużo czasu. Naprawdę chciałbym, żeby było coś więcej, co mogę zrobić, ale wszystkie te zębatki są zrobione z Astralacrimu. Jeśli po prostu wciśniemy w nie inną zębatkę zrobioną z czegoś innego, to się od razu złamie. Jeśli po prostu chodźmy, poszukajmy tych fragmentów innych zębatek, może tej części, która się złamała. Ja już przeszukałem całe to miejsce na lewo i prawo. Jeżeli nie bierzemy pod uwagę tego, że się złamała, to ktoś w mieście musiał ją mieć. Kto by pomyślał, że zrobienie takiej prostej zębatki będzie aż takim problemem? Nie ma stali silniejszej niż Astralakrim. Najlepsza jaka jest, jeżeli chodzi o różnego rodzaju części właśnie tego typu. I dobra też do broni i zbroi. Ale pękła, ale się zrysowała, kiedy upadła podczas trzęsienia ziemi. Musiała być bardzo krucha. Prawdopodobnie została kiepsko odlana. Możesz w tej kwestii mieć rację. Wszystkie inne części są wciąż na miejscu. A więc to ma pewnego rodzaju reputację, rozumiem. Zrozumiałe, Tatara. To będziemy dla ciebie, czego potrzebujesz. Po prostu czekaj na nas w swoim sklepie. Jasne. Ja poproszę swojego syna i jego górników, żeby przeglądali dobrze to, co kopią ostatnimi czasy. A wy uważajcie na siebie.
No dobra, mamy całą ekipę, która będzie nad tym pracować. Tylko teraz, gdzie tego mamy poszukać? No to jest pytanie. Po prostu randomowego człowieka zapytamy. To jest jakieś wyjście z sytuacji. Hej! Wiesz cokolwiek na temat kogokolwiek, kto mógłby zabrać cokolwiek z terenu tej wieży zegarowej? Szukam kogoś, kto mógłby mieć fragment zębatki. Wydaje mi się, że Awamori może coś na ten temat wiedzieć. Wow, to się udało. Faktycznie zapytaliśmy kogoś pierwszego, lepszego i od razu on coś wiedział. Awamori? A to kto? Taki pijaczek, co sobie cały czas pije w plazie, mimo tego, że mamy idealną tawernę w tym momencie już zbudowaną. A ten koleś. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że Awamori może wam pomóc. No dobrze, pójdziemy zapytać. Dzięki. Dziwne jest to, że on nas tak od razu do niego pokierował, ale... Awamori, kolego, gdzie ty możesz być? On miał być w plazie przecież, nie? On cały czas tutaj gdzieś pije. Awamori, Awamori. Nie widzę go w plazie. Weścik miał być w plazie, nie? Tak mi się kojarzy. Nie, Outlander Lane jest. Było powiedziane, że on pije na zewnątrz, a nie tyle, że w plazie samej. No ale dobra. Szukajmy w takim przypadku Awamoriego. Sarita. Co ty chcesz ode mnie, Sarita? W tym momencie. Widziałeś może Awamoriego gdziekolwiek w pobliżu? Już sprawdziliśmy plazę. Awamori? A sprawdzałeś jego dom? Jestem przekonana, że jego żona Preta będzie wiedzieć, gdzie go znaleźć. Chyba że go już zabiła. A więc on ma żonę. A gdzie jest jego dom? No jest tam głęboko w dystrykcie miejskim. No, dziękuję ślicznie. Głęboko w dystrykcie miejskim to prawdopodobnie właśnie będzie interior, więc tam się koprytniemy. Halo, halo, Preta. Dzień dobry. Mamy taką sprawę. Ty jesteś Preta, prawda? Czy Awamori jest w domu? Oho, oho, chyba nie. Oczywiście, że nie jest. Dzień jeden, dzień drugi, ten głośny, stary dziad tylko pije cały czas, aż robi z siebie głupa strasznego i nigdy do domu nie przychodzi. Ja już z nim skończyłam. Jeśli kiedykolwiek zobaczę go jeszcze raz, to go po prostu powieszę za jego majtki. Masakra. Straszna, straszna śmierć. Wow, wow, zaraz weźmy oddech, Preta. Nie, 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 nie. Śmierć jest w sumie dla niego zbyt dobra. Ale my potrzebujemy go troszkę jednak żywym, przynajmniej na razie. Mam coś, o co go muszę zapytać. Czy masz może jakiś pomysł, gdzie on może być? Sama bym chciała to wiedzieć. Strzelam, że sprawdziliście już tawernę. Tak, zrobiliśmy to i nie ma go tam. Jakiekolwiek inne pomysły? Może on w końcu w takim wypadku wyczeźwiał. Chowa się gdzieś, tak strzelam. On wie, co na niego czeka, kiedy tylko przyjdzie do domu. Nie ma odwagi na tyle, żeby wyjść z miasta, więc musi być gdzieś w pobliżu. Tak jak mówiłam, prawdopodobnie się gdzieś chowa. A, to nie było aż tak pomocne, jak miałem nadzieję, ale dziękuję, okej. Pójdziemy go poszukać. Nie jestem zła na was. Jeśli go znajdziecie, powiedzcie mu, żeby przyszedł do domu, dobra? A jeśli naprawdę przyjdzie? Wtedy powieszę go <laughs> za jego majtki. A jasne, to mu właśnie przekażemy.
No mu przekażemy. Gdzie się cholernik może chować? Roland, czego ty w tym momencie ode mnie chcesz? Nie wiesz, że mam w tym momencie ważniejsze zajęcia? Nawet nie wiem, kim jest Roland. Gdzie się może koleś chować? Na farmie się może chować. Sprawdzimy sobie farmę. Na pasiece też się może chować. Charlie, na litość boską. Tak, wszyscy są dziecinni, bo takie jest życie. Ayrton przynajmniej wykonane zadanie, więc zawsze coś. Proszę bardzo. Początki teraz są naszym najmniejszym zmartwieniem, ale no. Expik zawsze się przyda. Kamuj. Zbieramy oczywiście wszystkie nasionka, wszystkie plony. Dobra, tutaj go nie ma. Sprawdźmy pasiekę. Szukam on na pewno. O, Anna jeszcze coś ma, jakiś questik wykonany. Proszę bardzo, dzięki Anna za pomoc, dzięki za piecząteczkę i dzięki za 1000 expa. To zawsze się przydaje. Dobra, tutaj też go chyba nie ma. Tym mleko. Tutaj coś jeszcze Urmila chce od nas. Proszę bardzo, questik możemy przyjąć, ale Urmila <clears throat> nie teraz. Mamy ważniejsze. O! <clears throat> Rozumiem, że mogę sobie zarequestować rzeczy. Nie potrzebuję niczego z tego w tym momencie. Może po prostu w miejskim dystrykcie jest. No, myśmy tak przebiegli przez... Znaczy przebiegli. Teleportowaliśmy się wcześniej, a może... A Ganesh, co tam ciekawego? Jakieś narzekania. Dobrze, narzeka sobie facet, niech sobie ponarzeka. Outlander Lane, tutaj też ktoś może być. Nie jest wykluczone, że on tu jest. Kurczę, muszę się napić. Moje gardło jest pod wrażeniem całej tej historii. O! Taraj. Kim jesteś, Taraj? Ej, ty chodź tutaj. No to nieładnie do mnie mówi już na sam początek. Kolejna pieczątka wykonana. Kolejny expik wpadł. Jeszcze trochę 28 level nam wpadnie. Więc proszę bardzo. Radziw też tutaj ma dla nas jakąś historyjkę do wykonania. Pójdźmy do Rune Quarter. Właśnie, przy okazji już tu jesteśmy, to zajmiemy się runami. Bagmaker. Nie potrzebujemy torby w tym momencie. Sklep z runami. Ice Rune. No fajnie, fajnie. I dobra, pogadajmy z obydwoma. Sara. Pyk. Ida. Pyk. Jorg. Jesus Christos, ile jest tych questów pobocznych? To akurat wykonany. 55, a nawet 75 chyba wpadła już. To co, że teraz dostaniemy nową? Bo przecież to nie koniec. Przebudowanie?
A nie, po prostu to, że wzmocniliśmy całe miasto, tak? Taka pokazówka. No okej, dziękuję za pokazanie mi tego. Pogłoski się rozniosły po całym mieście. No, mamy 4 link ataki, super. Jeszcze Melor tutaj jest. Pyk. Platinum z kolei. Melor jeszcze tutaj możemy porozmawiać jeszcze raz. Jeszcze raz możemy porozmawiać z Melor. Jesus. Tutaj coś jest, beczka. Coś czuję, że kolega się chowa w beczce. No dobra. Mnie interesuje jednak właśnie Lensforge. Bronze ore, Silver ore. Jakbyśmy się bardzo postarali, brąz i silver moglibyśmy kupić. Zróbmy to szybko w takim wypadku. Skoczmy sobie na drugą ulicę. Tam mamy kogoś na pewno, kogo możemy kupić. O, larwi. Larwle właściwie. Bardzo piękne imię, muszę powiedzieć. Bez urazy dla kogokolwiek to się nazywa Larwle. Jesus. Dobra, przynajmniej kolejny questik wykonany. Mamy piecząteczkę. 28 level nam wpadnie dzięki temu. A, jesteśmy bardzo blisko. Garo dostał poziom, okej. My tutaj do pawn shopu chcieliśmy przyjść. Tutaj możemy sprzedać czy kupić? A, możemy sprzedać, a ja bym chciał, kurczę, kupić. Silver ore. Obawiam się, że może tego nie być. Jest po prostu ore. A cała reszta jest za... No już inne rzeczy. Silver ore. No możemy Choice Meat wziąć, proszę bardzo. I ten kryształ tutaj niższy. Tylko co z tego? Nie mamy ani Silver Ore, ani Gold Ore. Trudno. Może jak znajdziemy gdzieś w świecie, to nam się uda poprawić nasze możliwości, a póki co wracamy do Rune Quarter. Zresztą tutaj obok to jest od razu, więc pyk. I lecimy do naszego kolegi. O, proszę bardzo, lecimy tutaj do tej beczki, w której się chowa nasz gagatek. Tak mi się przynajmniej wydaje, że on tutaj się musi chować. A, <laughs> jak się wyłonił. Ała, Murdi, w końcu cię znaleźliśmy. Przepraszam, przepraszam, nie mówcie jej, że tu jestem. Jeśli nie chcesz, żebym powiedziała Precie, gdzie się znajdujesz, to odpowiedz na kilka pytań, dobra? Walony pijak, cholera. No dobra, cokolwiek tylko chcecie. Proszę bardzo, pytajcie. Kiedy wieża zegarowa upadła podczas trzęsienia ziemi, czy widziałeś kogokolwiek, żeby zabierał coś wyglądającego na żelazo z terenu i mniej więcej takiego wielkiego z terenu plazy? Ja nic nie wiem na ten temat, to nie byłem ja. A więc nie widziałeś nikogo, kto mógłby coś takiego podnieść?
Wiesz co, ostatnim razem, kiedy obudziłem się w plazie po środku nocy, wydawało mi się, że widziałem kogoś z czymś całkiem lśniącym. Lśniącym? Jak to wyglądało? Ja byłem w połowie zaspany, a potem jedynym światłem był księżyc. Nie mogłem ich do końca widzieć. Ale musisz coś przecież pamiętać. Jeśli nie, to chyba jednak będę musiała złożyć Precie wizytę. A był chudy, bardzo chudy i miał pióra na głowie. Pióra? Jakby kapelusz? To mógł być kapelusz, jego głowa miała dziwny kształt jednak. Nie pamiętam, żeby miał w ogóle kark. Chudy, bez karku. Miał może szalik na sobie? Tak. Jego kark, jego szyja wyglądała taką puchatą. I wydaje mi się, że miał coś w buzi. Być może fajkę? Nie, to było coś ostrzejszego niż to i wskazywało do góry. A potem wziął tą lśniącą rzecz i jego oczy też się zaświeciły. A, wydaje mi się, że wiem, kto to może być. Dzięki, Oamuri. Ale nie mówcie Precie, gdzie jestem, dobra? Nie mam dokąd iść. Powiedziała mi, żebyś poszedł do domu, ale poza tym to się nie wtrącam w nic. Powiedziała co? Powiedziała, że nie będzie zła i żebyś wracał do domu. Ale jeśli pójdę do domu, to ona powiesi cię za majtki, tak. <laughs> I po prostu wszedł za beczkę. To ja nie idę do domu w takim razie. No. Naważonego piwa wypić czasem trzeba, żeby móc... Nie wiem, co chciałem w sumie przekazać tą myślą. Nieważne, musimy odnaleźć naszego kolegę. Wiemy, o kogo chodzi, ale on chyba jest nie tutaj, tylko on jest w Second Street. Jestem prawie przekonany. Więc do Second Street. Squash, słuchaj. Mamy pewne informacje na twój temat. Squash, czy zabrałeś coś lśniącego z plazy jakiś czas temu? A, więc wykonaliście swój research, widzę. Fragment Astralacrimu, który odpadł od zębatki. Dodałem go do mojej małej kolekcji. Wiedziałam. To jest fragment zębatki z wieży zegarowej. Nie możemy naprawić jej bez tego fragmentu. Możemy go odzyskać tak, jak go masz. Ha. A więc tak. Dobrze, to jest tylko sprawiedliwe, żebym go oddał. Dzięki ci, naprawdę ci dużo zawdzięczamy. Nie rozstałbym się z tym fragmentem dla nikogo innego, CJ. Przeprosiny, że zakłopotałem was tak bardzo. No ja Squash jest dobrym człowiekiem. Spodziewałem się jakiegoś questu w zamian za to, żebyśmy znaleźli ten fragment. A teraz możemy do Tatary cisnąć. W takim razie. Zaraz, czy mamy potionów na tyle, żeby przetrwać? Mamy same potiony. Okej, więc możemy się udać do Tatary. Tatara. A to nie tutaj. Tatara jest w Outlander Lane. Do jego sklepiku mieliśmy się bezpośrednio udać, z tego co kojarzę. Możliwe, że był po lewej. Nie wiem, ale skoro jest tutaj Lukas, z którym możemy zadanie wykonać, to wykonajmy. Zawsze kolejna pieczątka wpada. Jest też level dla CJ 28. No Isha jeszcze nie ma, ale to już trudno. My i tak jesteśmy wzmocnieni defensywnie, pamiętajcie, po wizycie w gorących źródłach. Tatara, słuchaj, mamy dla ciebie wszystko, czego potrzebujesz do wykonania pracy. Mam nadzieję. Tatara, mamy co potrzebujesz.
Dobra robota. Zaraz zacznę w takim wypadku cały proces. Będę musiał zacząć z... Ja nie wiem, jak to się nawet przetłumaczyć do końca, więc po prostu będę musiał zacząć przez dłuższą chwilę. Wróćcie do mnie za 4 albo 5 dni. No dobra, dzięki Tatara. 5-4 dni. No, mam nadzieję, że no, nie śpieszy nam się aż tak bardzo, jeżeli chodzi o Iszę. Ale chyba jest wszystko ok. Nie śpieszyło nam się wcześniej. Teraz się zaczęło śpieszyć. Tatara, jak tam zębatka? Jest gotowa? Oczywiście, że jest. I to nie najgorzej jak na mój pierwszy raz z odlewem, jeśli mam sam to przyznać. Jesteś moim bohaterem, Tatara. Nie mogę ci wystarczająco podziękować. Och, przestań. Poza tym to było całkiem zabawne spróbować odlewu. Wydaje mi się, że może powinienem rozszerzyć swoją działalność i usługi dzięki wam. Jeśli będziecie potrzebowali czegoś innego, tak właśnie odlanego, dajcie znać. No to na pewno zrobimy, ale póki co potrzebujemy wszystko, chyba że coś się pojawi nowego, to wtedy damy znać. Wtedy wpadniemy nawet do ciebie. Dobra. Shiva, słuchaj. Mamy wszystko. Plaza. Po co ja tak idę na nogach, kiedy mogę się teleportować? Co tam jeszcze Corin chce od nas? Proszę bardzo. Rosalie. Proszę bardzo. Co tam jeszcze było? Nie, już nic nie było. Okej. To ciśniemy do Shivy. Siemaneczko. Shiva, zębatka jest gotowa. O, ty mała gwiazdo. Teraz możemy w końcu zakończyć proces odnawiania dumy i radości New Neveh. Byłem złą osobą i źle traktowałem cię, CJ. Ty jesteś kimś dobrym. Proszę, masz tu pieczątkę. O, nawet pieczątkę nam dał. Czy to jest teraz tak ważne? Menhir. W końcu będziemy mogli udać się do Barrows pod miastem. Zajęło to trochę czasu, prawda? No dalej, rozpocznijmy tą zabawę. Isha? Mój ojciec podpisał umowę z Imperium i przez niego wszyscy ludzie w mieście wpadli w zagrożenie poprzez wciągnięcie ich do Barrows. Wszystko z mojego powodu. To przeze mnie ludzie w tym mieście przeszli tak dużo. Czy ja kiedykolwiek będę w stanie im to w jakiś sposób zrekompensować? Isha, słuchaj. Daxa zrobił wszystko, co mógł, żeby uratować swoją małą dziewczynkę. A teraz ta jego mała dziewczynka będzie musiała zająć się tym, co on zostawił. A poza tym już to zaczęłaś robić. Kto inny byłby w stanie spowodować, żeby to miasto działało praktycznie jak zegar, odkąd tylko Daxa zniknął? Ja boję się myśleć o tym, co by się stało z tym miejscem bez ciebie. A więc jeśli to o miasto się martwisz, to w takim wypadku idź, rozwal ten sigil na małe kawałeczki i uwolnij siebie z tej cholernej klątwy. No to błogosławieństwa było powiedziane. Shiva, dziękuję. Dokładnie, Shiva. Zrobił się dobrym człowiekiem nagle, a zaszedłem do skóry tyle razy, że to głowa mała. 1000 expa. Jeszcze nam brakuje, aż mam ochotę, kurczę, Isha dobić. Ria, słuchaj, znamy się od już jakiegoś czasu.
Dobra, tutaj jeszcze są ludzie. Isha Assistant, Enzo tutaj też jest. Proszę bardzo, kolejna pieczątka. Isha 28 level, bo do tego pre tak naprawdę. Dobra. Isha ma 28 level. To się świetnie składa. Jeszcze możemy pogadać z Siwą, że naprawy są zakończone. Nie będziesz w stanie wrócić do miasta albo, a nawet używać signpostów od tego momentu. No, no, czy idziemy dalej? No idziemy. Idziemy zdecydowanie dalej. Zobaczymy, co się stanie. To jest chyba końcowy etap gry, tak mi się wydaje, biorąc pod uwagę, że nie będziemy mogli się do tego cofnąć już. Dobrze słyszeć ciebie mówiącego miłe rzeczy tak dla odmiany, ale nie wydaje ci się, że mógłbyś jeszcze przy okazji tą zębatkę włożyć na swoje miejsce? No oczywiście, od razu, tylko pomóżcie mi trochę, jest strasznie duża. Jasne. No dobra, nie będziemy mogli się wrócić już nigdzie, okej. No dobra, to teraz użyjemy tego tutaj urządzonka, żeby podnieść ciężarki. Moje ramiona już praktycznie są gotowe do tego, żeby odpaść. To tutaj, tak? No to lecimy. Porusza się. Chyba nawet wszystko działa, tak powinno. Całkiem nieźle. Okej. O, ciężarki się podniosły, a nawet podnoszą. Ach, mam taką nadzieję. Dobra, wszystko działa, zdecydowanie. W ten sposób ciężarki osiągną dna tak za około 4 dni. To brzmi całkiem poprawnie, jeśli moja pamięć mnie nie zawodzi. Jakoś tak właśnie mniej więcej działaliśmy co 4 dni za moich czasów. Mówiłeś, że będziemy mogli pojechać z ciężarkami na dół, kiedy tylko soczewka spasuje? Tak mówiłem. Czy ty mi mówisz, że to zajmie 4 dni? Nie no, nie bądź głupia. Jest taki przełącznik, który zabierze was na sam dół. Och, dobrze. Na co czekacie? Na zaproszenie? Wskakujcie i lecicie. No dobra. Tylko naciśnij tutaj na ten przełącznik i będziecie w drodze. Uważaj, CJ. Nie chciałabym, żeby moi przyjaciele zostali ranni. Och, nie przejmuj się. To tylko krótka podróż na dół, prawda? Jestem gotowa, kiedy ty jesteś, Shiva. Ona sama tam jedzie? Ja myślałem, że całą ekipą tam pojedziemy, a nie tylko ona. Jestem zaskoczony w tym momencie. To faktycznie tylko ona. Jest tutaj! Soczewka, której pasuje. Dobra, Menhirze, potrzebuję cię, żebyś pomógł moim przyjacielom, więc czas na pobudkę. Zadziałało. Teraz tylko rozwiązać tą małą zagadkę. Widzę, że nawet nie bawili się już daniem nam tej zagadki. Okej, czas więc rozwalić ten sigil na drobne kawałki.
Ciekawe, że puszczają nas tam kompletnie samych. Nie! Oh shit, wszystkich nas przyniosło. <clears throat> Shiva? Czemu ty tu jesteś? To pewnie dlatego, że był blisko Menhira. No to się robi lepsze i lepsze. A nie ma Menhira powrotnego. Shiva, czy wszystko w porządku? To na pewno zdjęło mi kilka lat z karku. Co się właśnie wydarzyło? Powinnam była coś powiedzieć, Shiva. Ktokolwiek blisko Menhira jest przyciągnięty przez niego. Nie pomyślałam. A więc tak to działa. Okej. Będę musiał chyba sobie troszkę zakupić więcej Explosion X, żeby odzyskać te wszystkie lata, które straciłem teraz. Ale zaraz, czy my jesteśmy w Barrows? O lera, to jest... Okej, co on coś więcej? Wy mieliście to miejsce całe dla siebie przez cały ten czas? Aha. O, i nagle zaczął mówić inaczej. Niesamowite, jak zmiana w perspektywie potrafi czynić cuda. No, to jest całkiem niesamowity widok, kiedy się go zobaczy na własne oczy. Dobra, co robimy z dziadkiem? Nie możemy przecież chyba go ze sobą zabrać, no nie? Nawet jeśli wyślemy go z powrotem, nie widzę tutaj nigdzie Menhira. Nie możemy go tu zostawić, musi pójść z nami. No to się stało jeszcze lepszą sprawą. Jak my niby mamy go ze sobą zabrać? Quest wykonany, okej. To co teraz? To miejsce, w którym wszystko się zaczęło, tak się nazywa quest tutaj, to jest laboratorium naszego sorcerera, jak mi się wydaje. Musimy tylko uważać, żeby... Ale dziadka na szczęście nie ma, to nie jest misja eskortowa, nie musimy się bać, że mu się coś stanie w trakcie gry, teraz tak jak lecimy. No, ale musimy uważać jednak, fabularnie oczywiście uważać na niego. Pewnie coś się tu stanie złego. Cóż, cóż, cóż. Cóż my tutaj mamy? Isza biedna. Pewnie go chce Shiva, proszę, powstrzymaj się od dotykania czegokolwiek. Kto wie, co się może zdarzyć. Wygląda jak kolejny pokój, który widzieliśmy już. Może to kolejne laboratorium? Wow, naturalna soczewka. O, widziała lepsze dni, prawda? Jest trochę zaciemniona i brudna. Chyba jest zniszczona. Straciła swoją moc. Wygląda na to, że została użyta do tego, żeby zasilić soczewkę runiczną. No jest to tylko skorupa. Świetnie. Jesus. Aha. Ojciec? Daxa, on żył. Przeżył. Ta ogromna soczewka. Oho. Zadziałało. Wszystkie te naturalne soczewki z potworów w ruinach, ich moc, to działa. Ostatecznie w końcu będę poprzez transmutację mógł zmienić te soczewki w coś większego.
Te robaki, które mieszkają w Newech, są tak samo bezwartościowe jak bydło, które przyszło przed nimi, ale w dużej liczbie. Jeśli każdy z tych robaków wyprodukuje soczewkę, to będę miał wystarczającą ilość energii magicznej, żeby nauczyć się całej prawdy o Rune Barrows. A jeśli nie, to poczekam na nowe robaki, które tutaj przyjdą i zrobię to jeszcze raz. <laughs> Ho, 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 ja, ja, ja. No cóż, zniknęło. Co ty robisz, Taksa? Czy on powiedział, że chciał soczewkę z każdego z robaków? Tak powiedział. I ja chyba w końcu to rozumiem. Jego plan to zasilić Sigil używając tej wielkiej soczewki, a następnie przekląć całe miasto z tym błogosławieństwem Barrows. Ten brudny, niedobry... Myślisz, że po prostu pozwolę ci zabawiać się mną w taki sposób? Teraz wszystko jasne. To nie jest mój ojciec. Isha. To jest zły czarodziej, który przeklął mój dom. I kiedy go znajdę, to zakończę to wszystko raz na zawsze. Ale musimy działać szybko. Ten sigil musi zostać zniszczony. Każdy, kto stanie nam na drodze, spotka go takie samo zakończenie. Zniszczenie. Zniszczymy ich wszystkich. No i teraz to dopiero mówimy. Ktokolwiek to nas próbuje zatrzymać, to zostaw go mi, koleżanko. Isha, tak mi przykro, nie miałam pojęcia, że tak się to skończy. Nie zrobiłaś niczego poza byciem zgodna ze swoim sumieniem i swoim słowem, CJ. Jestem ci za to wdzięczna, naprawdę. Czy pomożesz mi ostatni raz, żeby skończyć to, czego mój ojciec nie potrafił? Czy ty w ogóle musisz pytać? Zróbmy to, Isha. Kurczę, zróbmy to, moi drodzy. Ale zrobimy sobie to w kolejnym odcinku. W tym miejscu sobie zakończymy. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Jesteśmy chyba tuż na końcu tak naprawdę serii, więc spodziewam się, że za chwilę w kolejnym odcinku będzie się naprawdę dużo działo. Zachęcam was do oglądania, komentowania, lajkowania i subskrypcji kanału, a my widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, hej!